Znaczy ciężko jest cokolwiek powiedzieć, jeżeli chodzi o nasz zespół po tym spotkaniu, prowadząc 1-0. Myślę, że w miarę mając wszystko pod kontrolą, dajmy sobie w 90. minucie strzelić bramkę wyrównującą. Wiedzieliśmy, że Stal jest groźnym zespołem, szczególnie przy stałych fragmentach gry, gdzie w Pruszkowie straciliśmy dwie bramki właśnie. No i niestety, w naszym przypadku sprawdziło się to. Szkoda dwóch straconych punktów. Myślę, że był to mecz walki z obu stron. Szkoda czerwonej kartki, nie wiem, czy zasłużona, czy nie. Na środku boiska obaj się przepychali. Sędzia pokazał zawodnikowi gospodarzy żółtą, naszemu czerwoną. Nie wiem, być może ciężko to ocenić z perspektywy ławki. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Milankiewiczowi. Proszę bardzo trenera Wtorka. To samo.
No, krótko można ocenić ten mecz. No, remis to jest maks, co mogliśmy z tego meczu wyciągnąć. Gra się jak przeciwnik pozwala, a Znicz nie pozwolił nam na stworzenie wielu sytuacji. Praktycznie nie mieliśmy tej sytuacji klarownej ani jednej. Mecz walki, mecz piłkarsko słaby, to jest moje zdanie. I troszeczkę musimy zweryfikować swoje nadzieje, swoje tutaj marzenia i określić swoje miejsce w szeregu. Takich drużyn jak my jest 17 w tej lidze i każda z tych drużyn chce być w ósemce, a połowa tych drużyn chce awansować do pierwszej ligi. Także myślę, że każdemu z nas i członkom zarządu i kibicom taki zimny, zimny prysznic się przyda, że jednak marzyć można, ale to wszystko musi być poparte jakimiś konkretnymi argumentami, a tych argumentów niestety troszkę brakuje i myślę, że bardzo spokojnie i z pokorą powinniśmy podchodzić do tych dalszych meczy, bo walka o ósemkę będzie bardzo ciężka.
Dziękuję trenerowi Wtorkowi. Bardzo proszę o pytania.
Pesymizmem trochę zawiało, ale myślę, że nie poddajecie się, to tylko tak po tych ostatnich wynikach, ale myślę, że mimo wszystko będziecie walczyć.
Proszę Panią, na razie jest dobrze, a za dwie kolejki możemy być za ósemką lub za dwie kolejki możemy być blisko. Tak naprawdę w tej lidze to, żeby się utrzymać, to trzeba walczyć o utrzymanie, ale powtarzam, że każda drużyna z tych 18 zespołów, które jest w tej lidze, ma taki sam plan do zrealizowania, także ktoś na pewno w tej ósemce się nie załapie i my po to trenujemy i po to gramy, żeby w tej ósemce być i bardzo chcemy, ale takie mecze jak te będą bardzo ciężkie i przed nami trudne drużyny, trudni przeciwnicy i takich meczów będzie więcej, no bo trzeba przyznać, że Znicz to jest bardzo dobry zespół.
Proszę bardzo, kolejne pytania.
Kielar Echo, ja do trenera gospodarzy mam pytanie. Panie trenerze, czy wpływ na trochę słabszą postawę mogą jednak mieć te zaległości finansowe?
Nie, żadnego wpływu te zaległości finansowe nie mają. Także i to jest tanie usprawiedliwianie się. Na pewno nikomu w głowie nie siedzi przed meczem argument jakiejś tam zaległości finansowej.
I proszę powiedzieć, Bogacz był na ławce, Fabianowskiego nie było, to kolejni zawodnicy, którzy nabawili się urazu?
Bogacz był na ławce.
Znaczy rezerwowi.
Tak, a Wojtek Fabianowski odniósł kontuzję na czwartkowym treningu. Jeszcze jest prośba jedna, jak na warunki drugoligowe. Nie mamy dużych potrzeb, ale jakby ktoś to boisko podlał tak przed meczem, to by było zdecydowanie lepiej. Myślę, że goście przychylą się do tego, bo jest trochę niefajnie słuchać takich opinii, jak każdy przyjeżdża i troszkę na to wszystko narzeka. Także to nie mamy dużych oczekiwań, ale takie niewielkie.
Czy ktoś z nieobecnych wróci już na najbliższy mecz? Sacha, Kachniarz?
Zobaczymy w przyszłym tygodniu.
To nie są jakieś takie poważne urazy, które należy.
Nie, nie.